Szanowny Panie Prezydencie Zelenski i wszyscy obywatele Ukrainy. Mówię to jako zwykły obywatel Polski w imieniu swoim oraz wszystkich, którzy zdecydowali się udostępnić ten materiał, aby pomóc mu dotrzeć z przekazem do Was, naszych sąsiadów. Czas wojny jest bardzo trudny. Niesie za sobą wiele cierpienia. I jest to po prostu złe. Doceniając każdy gest z pańskiej strony, ze strony polityków i samorządowców oraz tych obywateli Ukrainy, którzy wyrażają wielką wdzięczność za pomoc, jaka płynie ze strony Polski, głównie ta wyrażona w gestach i czynach Polaków. To Polacy przyjęli do swoich domów większość uchodźców. To Polacy, pomimo trudnej sytuacji ekonomicznej w naszym kraju, przekazują środki na pomoc dla Was w tym trudnym czasie. Nasz rząd też wykonuje pewne ruchy. Doceniamy to, co stało się z odkryciem lwów na cmentarzu lwowskim. Doceniamy wszystkie gesty przyjaźni i wdzięczności. Ale myślę, że pan, panie prezydencie i mieszkańcy Ukrainy oraz my, Polacy, lepiej lub gorzej nastawieni do tego, w jaki sposób powinniśmy nieść tą pomoc, musimy zmierzyć się z pewnymi drzazgami, które są w naszych historiach i o których zarówno obywatele Polski, jak i Ukrainy bardzo często nie mamy pełnego pojęcia. Między naszymi narodami dochodziło do różnych bardzo poważnych zajść. Mam tutaj na myśli to, co stało się z Polakami na ziemiach wołyńskich. Myślę też tutaj o tym, co zrobili Polacy Ukraińcom. Chciałbym po prostu powiedzieć, że To, co może uleczyć naszą relację i przekonać tych Polaków, którzy nie do końca są przekonani o możliwości budowania dobrego sąsiedztwa i dobrych relacji pomiędzy naszymi krajami, że potrzeba wyjąć te drzazgi z naszych ran, uszanować tych, którzy odeszli i pójść w przyszłość, odcinając się od tego wszystkiego, co niesie za sobą bagaż krwi. Nie chodzi o to, żeby to zbagatelizować, zapomnieć albo wyprzeć z historii, bo to się wydarzyło. Trzeba o tym porozmawiać, wypowiedzieć słowa, które powinny paść, odejść od propagowania bohaterów, na których rękach spoczywa dużo krwi. Polaków i Ukraińców. Myślę, że jest nadzieja na to, żeby to wszystko się zmieniło i poprawiło, bo jest pan odważnym człowiekiem i może pan pociągnąć mieszkańców swojego kraju do tego, aby śmiało wejść w nową rzeczywistość, ale nie przez plakaty takie jak umieszczone w Tarnopolu „Dziękujemy Polakom” i umieszczenie naszego prezydenta w zbroi i z mieczem, ale przez odejście od inicjatyw w stylu ogłaszania roku Ukraińskiej Armii Powstańczej w obwodzie lwowskim. Dużo więcej można osiągnąć, zmieniając na przykład nazwę ulicy Stepana Bandery na współpracy ukraińsko-polskiej albo przyjaźni ukraińsko-polskiej. Dużo więcej można osiągnąć przez nienadawanie tytułów stadionom bohaterów, którzy współodpowiadają za zbrodnie. I myślę, że jest potrzebny dialog i spotkanie, który to wszystko będzie zamykał. Podsumowywał, zostawiał miejsce na ból, pamięć i otwierał nową drogę. Tego i wy potrzebujecie, i tego potrzebujemy my. I mam nadzieję, że uda się to osiągnąć.
Dlatego, że jesteśmy ludźmi. I jeżeli nie poddamy się chorym politycznym aspiracjom albo władzy wąskich grup, które dążą do swoich interesów kosztem dobra pozostałych ludzi, osiągniemy sukces. I jako postscriptum chciałbym prosić o to, aby spotkał się Pan z Aleksandrem Mazurem, przyjął informacje na temat wszystkich nieprawidłowości, które mają miejsce, jeżeli chodzi o przekazywane dary, i podjął działania i kroki razem ze swoimi współpracownikami w kierunku wyeliminowania tych osób, które dopuściły się kradzieży bądź defraudacji wsparcia udzielonego Ukrainie. Dziękuję za poświęcony czas. Życzę nam wszystkim pokoju i żeby dzieci po jednej i drugiej stronie granicy mogły przytulać się do swoich ojców i budzić uśmiechnięte. A konflikt na wschodzie Ukrainy został również zakończony z poszanowaniem wszystkich ludzi, którzy żyją bez względu na to, jakie sympatie mają w swoim sercu. To trudne zadanie, ale Pan, Pana ludzie, wszyscy mieszkańcy Ukrainy i my, Polacy, razem możemy się z tym zmierzyć i wejść w nowe jutro. Nie wszystko trzeba zrobić od razu i nie wszystko da się zrobić od razu. Ale warto o tym rozmawiać, myśleć, wykonywać ruchy, które pokażą, że się o tym poważnie myśli. Mam nadzieję, że mój przekaz dotrze tam, gdzie trzeba i że chociaż trochę przybliży nas do tego wspólnego celu, jakim jest pokój i współpraca oraz wzajemny szacunek i pamięć o wszystkich ofiarach. Dziękuję.